No i co? No i wymagało wymycia wszystkich gąb, wylania całej wody z filtra, możliwie jak najwięcej. Właściwie to jeszcze wyleję, ile się da, bo tu jest ten kurde syf. Zaraz ktoś powie, że gąbki są, ale to i z gąbkami czy bez, to jest tak fajnie rozcieńczone, że pozbywam się tego syfku. Trudno, że bakterie te nasze dobre szlak trafi, ale jak już mówiłem, to nie jest taki... Gąbki to są tylko od mechaniki. Tam delikatna biologia, głównie mechanika. Wiadomo, to niesamowity filtr bym musiał jakiś mieć dodatkowy, bo tak naprawdę ten filterek jest tylko prefiltrem. Stanowi z racji tego, że żółwie są maluchami, stanowi filtr główny. Myślę, że lepszy niż jakiś będzie. O, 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 chwila, chwila, ja popełniłem błąd. Mhm, nie popełniajcie tego. Nie zalałem filtra wodą. Jak ma pompka pociągnąć? No i tu mam wodę. O, od stanu. Stryk. Troszeczkę. Jeszcze, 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 jeszcze. Może nie do dna, bo jakiś tam syf się mógł zebrać. Mam drugą bańkę. Ha. Na dwie banie jedziemy. O. Teraz spróbujemy to odpalić, zamknąć i odpalić. Może to i dobrze, że to mi wpadło, to się przepłuka, kurde, z tego syfiku. Tak to wygląda. No, woda jest turbo czysta z filtra, także, ale to było do przewidzenia, że ona będzie taka, jaka jest. Co, zamykamy skubańca. Chwilę, muszę sobie pomóc drugą ręką. Opa, przepraszam, że nie widać, ale zamknięcia są takie, jakie są. Grunt, że działają. I co, zalewamy robala. Cyk. I włączamy go do prądu. Zobaczymy, co się będzie działo. Na pewno będzie lepiej ciągnął, to jest pewne. Drugie może trochę syfu wlecieć. Na początku przynajmniej. O właśnie, widać. Tego chciałem uniknąć, ale filtr zaczął, no, lepiej troszeczkę ciągnąć. To się ustawi gdzieś za godzinkę. Podejrzewam, zostanie to wyssane z powrotem na niebieską gąbeczkę. Można jeszcze raz będzie wtedy ją wyczyścić, choć albo za tydzień. No. Może to nie jest książkowe jakieś czyszczenie filtra. Ktoś powie, że zaraz to zaszkodzi żółwiom. No nie sądzę, żeby to zaszkodziło. Zwyczajny syf, który i tak pływa w filtrze. Tyle, że trochę pobrudzi nam wodę.
Troszeczkę i to tylko przez jakieś pół godziny przy tym filterku. Tu jest piękne, że tak powiem, to co najlepsze w filtrze, bo to jest filtr, żeby to nie było w akwarium. I troszeczkę mi się to nie udało, przyznam szczerze. Następnym razem będę lepszy, obiecuję. Żółwie, jak widać, zdrowo dalej rosną. Nic im nie jest. Ruchliwe. No, chyba chcą jeść, bo już, już widzę. O, tak szybko rosną, że po prostu zaczynają się ocierać o wszystko, co tylko możliwe. Gubią płytki na pancerzu, bo rosną. Dobra, życzę mi, żebym następnym razem mniej przysłaniał obiektyw i żeby nie miał takiego syfu po wymianie wkładów, no właściwie wymianie, czyszczeniu wkładów. Cześć, na razie, trzymajcie się.